Jeszcze raz.
Skupić się proszę. Może ja jednak zacznę.
Proszę bardzo.
Szczęść Boże! Tutaj wasz proboszcz, ksiądz Robert, obok mnie stoją katecheci, siostra Magda i ksiądz Marek. Mamy dzisiaj dla was specjalne zaproszenie.
Kochani, ciemno, zimno, więc zima bardzo blisko. A co się z tym wiąże? Za niedługo Boże Narodzenie. Być może nie możemy się już doczekać, ale zaczyna się taki specjalny czas w Kościele, który nazywa się Adwent i w nim możemy oczekiwać na narodzenie Pana Jezusa bardzo aktywnie. Codziennie w Kościele o 7 rano odbywać się będą roraty, czyli takie msze święte, w których razem z Maryją i w tym roku z Janem Pawłem II będziemy oczekiwali na narodzenie Pana Jezusa. Jeżeli nie będziecie mogli wziąć udziału we mszy świętej w Kościele,
Jeżeli nie możecie uczestniczyć osobiście, jest możliwość uczestniczenia przez naszą parafialną telewizję Od Serca.
Drodzy, ci, którzy nie będą mogli we mszy świętej uczestniczyć w danym dniu ani osobiście, ani online, zapraszamy ich do wysłuchania samego filmiku z Ewangelią. Ewangelią dnia, która jest słowem życia prowadzącym nas po dróżkach Adwentu.
Każdy, kto będzie uczestniczył w roratach, będzie mógł wziąć udział w konkursie z Janem Pawłem II, które przygotował ksiądz Jan.
Będzie to konkurs z niespodziankami, naklejkami, a na koniec będzie oczywiście fajna nagroda.
zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszamy.
Zapraszamy.